Polska pod zaborami. W dworku Rydlówka w podkrakowskich Bronowicach, domu Włodzimierza Tetmajera, odbywa się wesele poety Lucjana Rydla i Jadwigi Mikołajczykówny pochodzenia chłopskiego. Na weselu znajdują się również inne znaczące postacie, a co ważne, mieszkańcom miasta trudno zrozumieć mieszkańców wsi i na odwrót. Późnym wieczorem Rachela żartuje sobie, zapraszając na wesele duchy. Duchy jednak faktycznie przybywają. Pierwszy zjawia się Chochoł, który informuje o nadejściu następnych zjaw. Do każdego z gości na weselu przybywa duch, którego słowa nawiązują do jego najskrytszych marzeń i sięgają głębi dusza człowieczeństwa postaci. Poeta widzi rycerza, który mówi mu o niezbędnej do zmiany narodu na lepsze akcji i walce o wolność, nie pisaniu poezji i nic nie robieniu. Dziennikarz widzi Stańczyka, błazna Zygmunta Starego. Ten krytykuje jego artykuły z życia codziennego, zamiast tego powinien on budzić w rodakach chęć walki o wolność. Do gospodarza z kolei przybywa Wernyhora, legendarny wieszcz. Zapowiada on wyzwolenie Polaków. Pobudzony poczuciem sensu życia gospodarz niestety oddaje mający wezwać wszystkich chłopów do walki złoty róg Jaśkowi. Niestety, ponieważ Jasiek go gubi. Utwór kończy się chocholim tańcem, a Polacy wciąż nie odzyskują wolności, ni nie podjęli akcji ku temu. Wyspiański w utworze pokazuje, że chłopstwo i mieszczaństwo to wciąż dwie odrębne siły. Ciężko jest im się zjednoczyć i tym samym trzeba jeszcze na niepodległość poczekać.